Fazy grupowej presja jest ogromna. Najmniejszy błąd może drogo kosztować każdą z drużyn.
A nam pozostaje czekać i patrzeć, kto wyjdzie zwycięsko z tej próby sił.
Suarez. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Lionel Messi. Zablokowany strzał. F C Barcelona będzie wykonywała rzut rożny. I będziemy mieli kolejny rzut rożny. Tomasz Kędziora. Po tym, jak ostatnio prezentuje się poznański Lech, zwycięstwo w dzisiejszym meczu, nie mówiąc o remisie, byłoby wielką niespodzianką.
Masz rację, trudno się spodziewać, by nagle
Czy to szansa? Ależ spudłował.
źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Pawłowski. No piłkę odebrał i stracił. Neymar. Ach, zachwiał się, ale wciąż mocno stoi na nogach. Dokładnie zagrana piłka na skrzydło do Messiego. I dobry przechwyt obrońców. Świetnie teraz piłka wysoko podana do Messiego. No, będzie gol? Nie udało się. Słupek, a piłka opuściła boisko. Jordi Alba. Sergio Busquets. Neymar. Jordi Alba. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Uderzenie w stronę bramki. Byli blisko, by prowadzić, ale spudłował. Pawłowski. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Out, piłka dla Lecha. Łukasz Trałka. Ależ ładne techniczne zagranie. Niestety stracił piłkę. Pawłowski. Łukasz Trałka. Uderzenie, ależ parada! Skoro mówimy o Barcelonie, to może przypomnijmy, że Katalończyków w innych regionach Hiszpanii przezywają, co miałem okazję sam usłyszeć, Polaków, czyli Polacy.
Tak, też się z tym zetknąłem w Barcelonie. Nie bardzo wiem z jakiego powodu. Niektórzy uważają, że chodzi o niezbyt zrozumiały dla Hiszpanów język kataloński, ale wydaje mi się, że to już jest złośliwość ludzi z Madrytu.
Kamiński. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Iniesta. Trałka. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Suarez. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Tomasz Kędziora. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Ładne wejście, przejęcie piłki. Groźna kontuzja, dalej nie będzie mógł kontynuować gry. No i Barca musi dokonać zmiany. Łukasz Trałka.
Sergio Busquets. Wybiega na pozycję. Oddaje strzał. Trafił w poprzeczkę. Piłka nadal na boisku. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Pierwsza połowa nie przynosi rozstrzygnięcia, ale kogo to satysfakcjonuje? Przecież to jest... I zaczęli drugą połowę meczu. Sergio Busquets. Andres Iniesta. No brawo, świetne wyjście z wodem. No niestety kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie. Piłkarze Lecha za moment z autu. Tomasz Kędziora. Łukasz Trałka. No brawo, znakomicie uniknął teraz wślizgu rywala. Sergio Busquets. Nie jest sam. Lovrencic. Strata w środkowej strefie boiska. Neymar. Dobrze, przebił się. Out, piłka dla Lecha. Pawłowski. Jest szansa. Bardzo udanie zablokował ten strzał. Sergio Busquets. Xavi. I po odbiorze strata piłki. I przeskakuje nad nogami rywala. Andres Iniesta. Sergio Busquets.
Czy to wykorzysta? Szansa! Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. Dobra okazja! Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Grać dalej. Sędzia poczekał na rozwój wypadków, jednak rzut wolny. Piłkarze Lecha za moment z autu. Trener wprowadza dwóch rezerwowych graczy. Bartłomiej Pawłowski. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Jordi Alba. Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul, jak zareaguje? Xavi. Jest dośrodkowanie. Przechwycił dośrodkowanie. Kto wykorzysta te końcowe pięć minut, to zostanie zwycięzcą w tym meczu. Wciąż remis. Xavi kapitalnie broni.
Górą bramka znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. Nie czekali, piłka już w grze. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Piłka w rękach bramkarza. zero do zera to ostateczny rezultat. Ładny mecz zakończony remisem.
I sprawiedliwy rezultat.